Galileusz. No jest to felieton sprzed kilku lat, ale po prostu czytam w takim brzmieniu, w jakim wtedy napisałem. Tak jak obiecałem przed kilkoma dniami wątpiącemu w księdze gości, napiszę coś o Galileuszu. Wątpiący, wątpiący to był, to było przybrane imię kogoś, kto się wpisał do mojej księgi gości na mojej stronie. Wątpiący przypomniał, przypomniał go, Galileusza, jako przykład błędu Kościoła. Nie jest odosobniony w tym mniemaniu. Parlament Europejski przed kilkunastu laty przeprowadził ankietę wśród studentów z, z krajów ówczesnej wspólnoty na temat Galileusza. I okazało się, że niemal wszyscy, dziewięćdziesiąt siedem procent, wierzą, że był on poddawany torturom. Niemalże trzydzieści procent uważało, że został on spalony na stosie. Tymczasem prawda o Galileuszu wygląda troszkę inaczej. Nawet słowa Galileusza wykrzyknięte w momencie ogłoszenia wyroku w twarz inkwizytorom. Eppur si muove, a jednak się rusza. Słowa te, które podaje wiele historycznych w cudzysłowie źródeł, zostały po prostu wymyślone w Londynie w tysiąc siedemset pięćdziesiątym siódmym roku, a więc ponad sto lat po procesie przez dziennikarza o nazwisku Giuseppe Baretti. Galileusz co prawda prawidłowo uważał, że Ziemia obraca się dookoła Słońca, ale nie potrafił tego naukowo wykazać. W swoim procesie podał tylko jeden argument za tym faktem i do tego argument błędny. Mianowicie powiedział, że przypływy i odpływy wód są spowodowane wstrząsami powstałymi z powodu Ziemi obracającej się dookoła Słońca. Sędziowie Galileusza, nazwani przez niego imbecylami, twierdzili jednak, że te przypływy są powodowane przyciąganiem wód przez Księżyc. Hmm. No i kto ma rację? Dzisiaj już wiem. Ponieważ Galileusz nie miał innych dowodów, trudno się dziwić świętemu oficjum, że nie uznali jego teorii za udowodnioną. W końcu to trzeba było kolejnych stu lat, żeby nauka mogła w tysiąc siedemset czterdziestym ósmym roku ten fakt bezsprzecznie wykazać. A zobaczyć w cudzysłowie obroty Ziemi umożliwiło dopiero wahadełko Foucaulta, wynalazek z tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku, a więc kolejne sto lat. W roku procesu Galileusza w tysiąc sześćset trzydziestym trzecim roku oba systemy, ptolemeuszowski i kopernikowski, były równoważnymi sobie hipotezami. Wielu zakonników i naukowców katolickich opowiadało się za Kopernikiem, potępionym zresztą przez Lutra, nawiasem mówiąc. Galileusz zresztą popełnił inne błędy. W samej teorii ruchu Ziemi wokół Słońca mylił się co do nieruchomości tego ostatniego. Mylił się także w sprawie komety z tysiąc sześćset osiemnastego roku, które uważ-, którą uważał za złudzenie optyczne i zaciekle walczył z jezuickimi astronomami z obserwatorium w Rzymie uważającymi kometę za realne ciało kosmiczne.
Nie znaczy to, że nie był on na ówczesne warunki wielkim astronomem. Świadczy to tylko o tym, że najmądrzejsi popełniali błędy. Na tym polega rozwój nauki, że powstają teorie błędne i prawdziwe, jedne i drugie mają swoich zwolenników. Czas i rozwój nauki pokazuje, które okazały się wartościowe. W siedemnastym wieku nie wszystko, co dziś jest wiadome, było takie jednoznaczne. Skąd więc ta czarna legenda o Galileuszu? Oświeceni, a potem marksizm zawsze starali się wykazać, że Kościół, wiara, średniowiecze to symbole ciemnoty i zacofania. Ludzie tacy jak, jak Bertolt Brecht i inni nie zatrzymywali się przed żadnym kłamstwem dla udowodnienia swych teorii, a ich ziarno trafiało na podatny grunt. Tak było z legendą inkwizycji, o czym pisałem już, tak jest też z Galileuszem. Galileusz nie był nigdy torturowany, nie spędził nawet dnia w więzieniu. Wezwany do Rzymu zamieszkał na koszt kościoła w pięciopokojowym mieszkaniu z widokiem na ogrody watykańskie, z posługującym mu człowiekiem. Po wyroku umieszczono go w willi Medyceuszów w Pincio, a następnie przeniósł się do pałacu arcybiskupiego w Sienie. Ostatecznie zamieszkał w willi Arcetri. Nie był wyklęty, miał wielu przyjaciół wśród uczonych i biskupów. Nadal prowadził swe prace naukowe. Po wyroku opublikował dialogi i dowody matematyczne na temat dwóch nowych nauk. Chyba najlepszą pracę swego życia. Odwiedzali go przyjaciele z całej Europy, z którymi prowadził dysputy naukowe. Zakaz opuszczania willi miał szybko darowany. Całą karę, jaką mu krwawi inkwizytorzy dali, to odmawianie raz w tygodniu siedmiu psalmów pokutnych przez trzy lata. Sam Galileusz kontynuował ją dobrowolnie do końca życia. Pod jego koniec powiedział znaczące słowa. W żadnej z moich prac nikt nie może znaleźć nawet cienia czegoś, co uwłaczałoby czci i szacunkowi świętego Kościoła. Zmarł on w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat w swym własnym łóżku po, otrzymania rozgrzesze-, po otrzymaniu rozgrzeszenia i z papieskim błogosławieństwem. Wracając do wpisu do Księgi Gości, to Kościół bronił Ga- Galileusza. Ludzie Kościoła byli jego sponsorami, jak to się dziś mówi. Najzacieklejszych wrogów Galileusz miał wśród swych kolegów naukowców, którzy chcieli go usunąć z drogi i zmusić do milczenia. Kościół nie potępiał teorii Kopernika, potępił tylko uznawanie jej za udowodnioną, gdy dowodów na nią jeszcze nie było. Nam dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku łatwo wydać wyrok, ale czterysta lat temu wcale nie było to takie jednoznaczne. Galileusz nie był nigdy potępiany za prace naukowe czy za głoszenie jakichkolwiek teorii, nawet teorii heliocentrycznej. Dopóki była to teoria, wszystko było w porządku. Potępiono fakt, że w pewnym momencie zaczął on głosić to za fakt, mimo że nie potrafił wskazać na to żadnych przekonywujących dowodów.
Mimo że Kościół nie tylko nie znęcał się nad nim i nie torturował, ale otaczał go i jego badania opieką. Wielu wysokich dostojników Kościoła uważało go za swego przyjaciela. Jeśli chodzi natomiast o sam zarzut, że jak Kościół się pomylił w jednym, to nie możemy mu ufać, bo się pomyli we wszystkim, to na niego przypoczę, przytoczę moją odpowiedź z Księgi Gości. Oto ona. Wątpiący witaj. Dzisiaj tylko jedna uwaga. Błąd twojego rozumowania polega na tym, że mylisz dwie różne rzeczy. Gwarancja nieomylności Kościoła dana przez Jezusa dotyczy tylko wiary i moralności i zabezpiecza tylko przed ogłoszeniem herezji, błędnej doktryny. Nie znaczy to, że wszystko, co ludzie związani z Kościołem zrobią, powiedzą czy ogłoszą, jest nieomylne. Jeżeli w sprawie Galileusza był taki jakiś błąd, to nie dotyczył on wiary, lecz nauki. Ale w tej dziedzinie nigdy Kościół nie mógł się wypowiadać autorytatywnie, bo nie miał takiego prawa. W dziedzinie wiary i moralności Kościół ma czysty rekord w całej swojej historii. Poza tym sprawa Galileusza wygląda troszkę inaczej niż większość ludzi sądzi, dlatego mam nadzieję napiszę, wkrót, napiszę wkrótce o tym felietonie. Koniec cytatu. Oczywiście ten wpis do Księgi Gości był zanim napisałem sam felieton, dlatego tu się chronologia troszkę nie zgadza. Wracam do ostatniego paragrafu akapitu w felietonie. Wszystkim, którzy są zainteresowani obiektywnym spojrzeniem na fakty z historii Kościoła, polecam książkę Vittorio Messoriego Czarne karty Kościoła. Wydana w dwa tysiące drugim roku, być może była wznowiona od tego czasu, przez Księgarnię Świętego Jacka. To głównie z tej książki korzystałem w tym felietonie. Sam Messori w swej książce pisze także o wielu innych tak zwanych czarnych legendach. Bardzo polecam tę książkę. Jak zresztą każdą inną książkę autorstwa Vittorio Messori. Dziękuję.